Bir gözcü tespit edildi. Düşman süvarisi. Atsız geliyor. Bu hedef bizim. Müdafaa.
Cześć wam i chwała żołnierze, z tej strony mister KOKOSfly, to jest Battlefield jeden, Blizna San Quentin w trybie podboju, e, czyli kolejny gameplay z kolejnej mapy w Battlefieldzie jeden, którą chcę wam pokazać. Oczywiście ta mapa była dostępna w alfie, e, tej produkcji. W becie była Blizna San, nie Blizna San Quentin, tylko Pustynia Synajska i to będzie kolejna mapka, którą będę dla was ogrywał. W ten sposób zamkniemy wszystkie lokacje, wszystkie mapy. Nie wiem, jaki jest synonim słowa mapy. W tej chwili mi nie przychodzi do głowy. W tej właśnie grze od DICE Electronic Arts, żeby nie powiedzieć po raz kolejny Battlefield jeden. Zachęcam was do tego, żebyście zapostowali w komentarzach informacje o tym, jaką klasą chcielibyście, abym ogrywał Pustynię Synajską. Może być to jedna z czterech klas, może być to na przykład jakiś czołg, albo wóz artyleryjski, albo cokolwiek takiego, oprócz samolotów, bo tym grać nie będę, tym grać nie potrafię.
Przejęliśmy cel Alfa.
Dzisiaj natomiast i oczywiście komentarz z zaproponowaną klasą, zaproponowanym pojazdem, który zbierze najwięcej łapek w górę, będzie wzięty pod uwagę podczas następnego filmu z tej serii. Trochę się czuję jak w waszym temacie, jakbym gadał. Natomiast dzisiaj będziemy grali sobie klasą medyka z karabinem samopowtarzalnym Selbstlader. Jednym z najlepszej, jedną z najlepszych broni dla tej klasy, którą będę pewnie omawiał w kodeksie Battlefield jeden, w kolejnym kodeksie Battlefield jeden.
No, także pykniemy sobie elegancko. Widzę, że jest w tej chwili tutaj mgła, co może nam utrudnić nieco rozgrywkę, a ostatnia mapka na tym serwerze była dosyć niezbalansowana i z tego co widzę, przeciwnik ma już e, pięć punktów na sześć dostępnych, więc no boję się, że tutaj znowu będzie brak balansu. Ale zobaczymy. Nie wiem, dlaczego coś takiego dzieje się znowu. Oj, konik. Nie wiem, dlaczego coś takiego dzieje się znowu. Niestety, z tego co słyszałem, serwery, które będą dostępne wyłącznie od Electronic Arts, będą miały bardzo mało możliwości e, kustomizacji, bo to już zostało zapowiedziane i po prostu boję się, że będą to naprawdę serwery zdupione, że nie będzie można na przykład zabraniać e, grania konkretnymi brońmi, że będzie, będzie bardzo mało opcji właśnie dotyczących zrobienia serwera pod swoją modłę. I to jest niesamowicie kiepskie, bo w trójce i w czwórce te serwery można było dowolnie sobie ustawiać, dzięki czemu były serwery, które po prostu nam bardzo odpowiadały, bo na przykład był taki, a nie inny tryb, były ograniczenia, limity snajperów, a tutaj niestety nie wiem oczywiście, w jakim zakresie będzie się dało zmieniać ustawienia serwera, ale sądząc po informacjach, będzie to zakres po prostu niewielki. Co mnie osobiście zwyczajnie w świecie martwi, ale nic się na to nie poradzi, przynajmniej jeżeli my jako gracze nie podniesiemy jakiegoś dużego lamentu, nie wpłyniemy na E A, żeby to zmieniło, bo inaczej oni sami się chyba nie skapną, nie będą w stanie się sami skapnąć, że z tymi serwerami jest coś nie tak, że potrzeba je w jakimś tam, w jakimś, w jakiejś tam mierze zmienić, żeby gracze po prostu bawili się lepiej niż dotychczas, prawda? To może być dla nich wielki problem. Zresztą osobiście nie rozumiem takiego podejścia zupełnie. No z tego względu, że jednak więcej by czerpali pieniążków, gdyby te serwery zos-, były sprzedawane przez, e, jakąś firmę zewnętrzną, powiedzmy, no bo można było sobie kupić od różnych dostawców poprzednie serwerki, co bardzo dobrze również wpływało na um, jakość tego, co żeśmy otrzymywali, bo wiadomo, że jeżeli są pośrednicy w sprzedaży, to oni są w stanie wpłynąć na firmę, która zapodaje dany produkt, w jakiś sposób tam go zmienić, zmodyfikować, wziąć pod uwagę jakieś oceny lub sugestie, co jest bardzo pozytywne moim zdaniem.
Straciliśmy cel Alfa. Przeciwnik kontroluje.
No ale wiecie, elektronicy bywają po prostu nieodgadnieni. No i widzę, że na tym serwerze jest mocny rape. Um, niesamowicie źle działa balanser. Ja mam wrażenie, że takiego tego balansera to, to nie ma tutaj w ogóle.
Zbliża się nasz sterowiec.
No, sterowiec Behemoth w piątej minucie to jest coś, z czym ja się nie zetknąłem nigdy. Chyba jeszcze nigdy się nie zetknąłem z tym, żeby strona, jedna strona dostała Behemota tak szybko. No ale co zrobić, słuchajcie, co zrobić? Balans, no można tutaj pomarzyć o tym balansie wyłącznie. Musimy się trzymać na, na respie. Co jest? No on jest sprytnie ukryty za murkiem.
Przybył nasz sterowiec.
O, serio? Zresztą ten sterowiec zostanie za chwilę rozdeptany zupełnie. No, jeszcze tutaj pancerniak. Żołnierz specjalny. Na szczęście nie brakuje mi amunicji. Czuję się tutaj, słuchajcie, trochę jak na operacjach. Przecież na operacjach często dochodzi tak, że jedna strona przeważa maksymalnie nad drugą. Szczególnie jeżeli atakujący, szczególnie jeżeli atakujący mają dostępny, mają dostępne czołgi, a broniący niestety nie. No ale w ogóle będziemy w stanie wyjść z tego respa. Chciałem, słuchajcie, porozmawiać z wami... Ach, cholera. Chciałem z wami porozmawiać, słuchajcie, na kilka tematów, ale chyba czasu nie styknie, bo gra się szykuje dosyć mała.
Za nami. Wróg ma przewagę.
Dlatego poruszę je bardzo szybko, więc jeżeli chodzi o następną mapę, no to już wam powiedziałem, co to mogłoby być, co to będzie na pewno. I chciałbym, żebyście wybrali moją klasę, którą będę dla was ogrywał. Zostanie wprowadzony, um, zostaną wprowadzone, słuchajcie, wyzwania, jeżeli chodzi o Battlefielda jeden.
Ach, cholera. Zostaną wprowadzone wyzwania, jeżeli chodzi o Battlefielda jeden, bo, bo sami to zaproponowaliście, żeby faktycznie coś takiego było i ja się do tego, do tego się po prostu przychylam osobiście. I zostaną wprowadzone przeze mnie, jestem bardzo ciekaw, co na ten temat myślicie, takie trzydziesto seria, seria trzydziestosekundowych filmików, co do albo jednominutowych, coś takiego mniej więcej. I to będzie seria, która będzie dosyć bekowa moim zdaniem, bo będą to krótkie urywki jakichś fajnych akcji obrobione w specjalny sposób. Nie wiem, kiedy będę publikował pierwszy filmik z tej serii, ale mam nadzieję, że się wam spodoba,
Ich sehe mir die Wunde mal an.
że pozytywnie do tego podejdziecie. To jakiś gościu może być. Że pozytywnie do tego jak najbardziej podejdziecie. Chciałem wam również opowiedzieć na temat grania drużynowego. Wiele osób się skarży na to, że granie drużynowe... No cholera, już go chciałem reanimować. Wiele osób się skarży na to, że granie drużynowe jest tutaj bardzo mało rozwinięte.
Das ist ein Sturmsoldat.
I trochę mogę się z tym zgodzić. Z tego względu mało rozwinięte, bo jeszcze gracze są po prostu świeżi i wiele osób, które grywało, które gra w Battlefielda jeden, nie grało w poprzednie części B F A i dlatego właśnie bardzo dużo jest narzekań w komentarzach, że bardzo dużo jest narzekań w komentarzach, że tej gry drużynowej zupełnie, zupełnie tutaj nie ma, ale myślę, że to jest po prostu kwestia czasu, także nie bójcie nic. O, moja celność, kurna, jeżeli chodzi o samopowtarzalne, jest przekozacka. Także nie martwcie się, na pewno ten teamplay, albo może bardziej squad play wejdzie tutaj do gry.
Kann ich mir die Wunde mal ansehen?
Oto może się być... What? What? Okej. Źle, ciekawe, no cóż. Gdybym go cel-, gdybym celował w głowę, to, to by była inna gadka. Tego możecie być pewni, ale są dwa sposoby na to, żeby ten teamplay bardziej wprowadzić do gry. Po pierwsze, ustawcie sobie Po pierwsze ustawcie sobie język na język polski.
Przegrywamy.
Chodzi po prostu o to, że jeżeli gracie w drużynie Brytyjczyków, Anglików, no to to samo, Brytyjczyków, Amerykanów, to macie ten polski dubbing, prawda? Natomiast jeżeli będziecie grali w innej nac- inną nacją, na przykład, proszę ja was, powiedzmy Turkami, to wtedy tego dubbingu mieć nie będziecie i będą e, głosy natywne, odgłosy natywne, język natywny dla tej nacji.
Przeciwnik kontroluje wszystkie cele.
Niestety to bardzo przeszkadza w graniu i niektórzy po prostu się nie orientują, że ktoś do nich krzyczy apteczka albo amunicja. Zmieńcie to sobie w ustawieniach gry, to będziecie bardziej się orientowali. Po drugie, zawsze kiedy ktoś was podniesie, ktoś was, wam da amunicję, dziękujcie za to, bo to jest takie podziękowanie, które jest widoczne na czacie i myślę, że jeżeli ta osoba zwraca na to uwagę, to jest bardzo miło. Ja zawsze dziękuję za podniesienie, także pamiętajcie o tych dwóch zasadach. Gameplay jest niesamowicie krótki. Tutaj nas bardzo, ale to bardzo e, ścisnęli do respa, e, ale mi się coś tutaj udało na szczęście ugrać. E, mam nadzieję, że mimo wszystko będzie się wam to bardzo dobrze oglądało i ja tutaj mogłem składniej się po prostu wyrażać. Otrzymaliśmy sobie pakiecik, to już pięćdziesiąty pierwszy w tej chwili. Na pewno ten gameplay pakietów się odbędzie. Nie, nie jestem w stanie w tej chwili powiedzieć za jakiś czas, ale możecie być pewni, że on tutaj powstanie. Całkiem niezły wynik, moi drodzy. Trochę nie byłem nastawiony na te cele, no ale wobec tak przeważającego, przeważającej przewagi przeciwnika mówi się trudno. Także ja wam serdecznie dziękuję za to, że byliście ze mną do końca. Do zobaczenia na polu walki. Trzymajcie się. Hua!